Biała Podlaska, 7 marca 2024 roku, godzina 11:52. Przekaz numer 1334. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kochamy was bardzo niezmiernie mocno i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo chcę i pragnę waszej czystej, świętej wiary, miłości, takiej wielkiej, bez opamiętania. Im więcej jej dla mnie macie, tym mocniej i tym intensywniej możecie otrzymywać moją świętą opiekę i obronę. Świat coraz bardziej, coraz mocniej oddaje się zniewoleniu i słucha łudy szatana, złego ducha. Świat to ludzie dążący za tym, co mówi do nich demon. Mówię do was od lat przez moje wybrane narzędzia, przez wielu moich prawdziwych, wybranych proroków. Mówię przez wielu ludzi, lecz nie każdy prorok chce mnie słuchać, bo dość często wykonuje swoje własne wyobrażenie pełnienia woli Bożej, a to nie to samo co wola Boża. Jestem Bogiem, ja zawsze mówię prawdę, nigdy nie kłamię, nie mam żadnego powodu, by kłamać, ja bardzo się brzydzę wszelkim kłamstwem. Co to jest kłamstwo? Kłamstwo to coś, co nie jest prawdą, coś, co zaprzecza faktom, rzeczywistości. Szatan kłamie, bo on oddalił się od Boga, a tylko Bóg jest prawdą, a szatan to zły duch, upadły anioł, on prawdę tylko wtedy powie, jak zmusi go do tego Boża siła. Pycha to także rodzaj oszustwa, oszukiwanie samego siebie. Pycha to bezpodstawne pogardzanie innymi, to pójście przeciw dobru, przeciw temu, co ja chcę. Ja chcę, aby każdy mógł być szczęśliwym, radosnym, pełen wesela, a to jest możliwe w połączeniu ze mną, z Jezusem Chrystusem i z Duchem Świętym. Będąc Bogiem, Trójca Święta nie musiała nikogo, ani niczego stwarzać, ale moim celem ostatecznym było stworzenie ludzkości i ich opiekunów, aniołów. Nie planowałem, by ktokolwiek się potępił, ale ludziom i aniołom ofiarowałem wolną wolę. Co to takiego jest wolna wola? Wolna wola to możliwość decydowania, wybór pomiędzy dobrem a złem. Wybór dobra, a co za tym idzie wybór Boga, ale także wybór jego konsekwencji, a wybór zła, wybór negacji Boga, to sprzeciw Bogu i Bożym rozporządzeniom.
Lucyfer i część aniołów z każdego z chórów anielskich powiedzieli Bogu nie, nie chcieli pomagać ludziom, nie chcieli im służyć, a co za tym idzie popadli w wielką, przepastną pychę, a wraz z nią popełnili szereg innych ohydnych grzechów. To, co uczynili, było bardzo złe, a pycha i jej rodzaj nie pozwala tym duchom się nawrócić, opamiętać, tym samym popadli w grzech wieczny, grzech przeciw Duchowi Świętemu. Trójca Święta jest w stanie przełamać ich ducha, zmusić, aby się nawrócili, ale każdy duch każdego anioła, w tym tego zbuntowanego, ma określoną wytrzymałość, a ingerencja, którą należałoby wykonać, zniszczyłaby ich ducha, a to z kolei spowodowałoby rozpad całego stworzenia, a na to nie może pozwolić święta, Boża sprawiedliwość. To właśnie było próbą wszystkich chórów anielskich, z których 2/3 pozostała wierna Trójcy Świętej, która wynagrodziła im ich wierność. Każda ingerencja Trójcy Świętej i aniołów uniża ich godność. Aniołowie obserwują Trójcę Świętą i widzą, jak się uniża dla każdego człowieka, i to samo czynią aniołowie. Trójca Święta wynagradza im ich poświęcenie, ofiarowując tyle łask i darów, ile mogą pomieścić, przyjąć. Im więcej Maryja i aniołowie pomagają ludziom, tym więcej i tym obficiej dostają od Boga do dyspozycji wszelkich darów i łask niezbędnych człowiekowi. Chóry anielskie wykonują każdy rozkaz Boży, każdą, nawet jego najmniejszą prośbę. Trójca Święta daje im tyle darów i łask, tyle Bożej mocy, że to wystarczy do wykonania każdego zadania. Ludzie w ogólności mają o wiele więcej możliwości, bo żaden człowiek nie osiągnie tego stopnia pychy, którą osiągnęli upadli aniołowie. Trójca Święta nie jest wyrachowana, nie jest mściwa, nie czyha na wasz choćby mały błąd. Każdy człowiek ma szansę i okazję do swojego własnego nawrócenia się aż do swojej śmierci. Niektórzy otrzymali ode mnie specjalny dar i mogli się cofnąć po śmierci z powrotem do życia w ciele na ziemi. Daję wam poznać prawdę, a pomimo to, to wy sami dokonujecie swojego wyboru i macie tendencję do wybierania zła. Nie chcecie kroczyć za mną, nie chcecie słuchać ostrzeżeń i napomnień, nie chcecie kroczyć drogą, którą wam wyznaczyłem, pokazałem. Znając prawdę, mimo to wybieracie zło, łudę szatana, złego ducha. W każdym dniu szatan podsuwa wam swoje złowrogie propozycje, swoje pokusy. Przy tym używa na was wielkich ilości hipnozy i znieczulenia demonicznego do tego stopnia, że wy, nie obserwując jego owoców, kroczycie drogą, którą on wam proponuje. Większość ludzi, w tym kapłani, biskupi, kardynałowie i ten, kto dziś pełni rolę papieża, żyją w kłamstwie, celowo zduszają prawdę, zasłaniają ją, by nikt jej nie poznał, nie ocknął się. Mają zatrute serca i sumienia jadem piekielnej żmii.
Szatan i jego słudzy zmieniają system wartości, wmawiają wam, że to, co jest dobre, jest złe i vice versa. Faktyczną władzę w Kościele i na świecie dzierży niewielka grupka ludzi z kościoła Lucyfera, to on przez swoje sługi narzuca swoje prawo, steruje wydarzeniami i konfliktami na całym świecie. Niebawem dam wam łaskę łask, że w jednej chwili cała ludzkość ujrzy całą prawdę o sobie oczami Boga. Część ludzi nawróci się, część ludzi nie wytrzyma i umrze. Znaczna część się nawróci i to dla nich będzie to wydarzenie bardzo ważnym, bo może uchronić ich od czeluści piekła. Niedługo potem niektórych ludzi wezmę na obłoki, do raju, tam będą się przygotowywać do zasiedlenia, zamieszkania w nowej erze tych, którzy przetrwają wir nadchodzących wydarzeń. Będzie to około 92 miliony ludzi. Pozostaną niedowiarkowie i ci, którzy są przeznaczeni na męczeństwo końca czasów. Nie martwcie się tym, co was czeka, już teraz czuwajcie i módlcie się, pośćcie, umartwiajcie się, to będzie wasza jedyna siła duchowa. Te szanse dość dobrze wykorzystają Polacy, w swojej większości się nawrócą, wprowadzą dobre, bogobojne, sprawiedliwe rządy. To od was i waszego nawrócenia zależy, co z wami będzie. Nie martwcie się waszymi wrogami, ani długami, bo wraz ze śmiercią tych, co was zniewolili w tym ekonomicznie, zniknie dłużny zapis, zwłaszcza ten nieuczciwy. Ci ludzie, te narody, które trwać będą przy szatanie z uporem maniaka, zostaną zmieleni machiną wydarzeń, zmuszeni ich siłą do nawrócenia, a ci, co nie poddadzą się presji tych wydarzeń, zginą. Wzywam was do modlitw, postów i umartwień, oddawajcie wszystko i wszystkich do Bożej dyspozycji, do Bożego skarbca, to uratuje wieczność tych, którym zagraża wieczne potępienie. Ten, kto mnie posłucha, ten, kto z miłością będzie wykonywać wolę Bożą, ten zyska krocie wielkich łask i darów dla siebie i dla rodziny. Wiem, że wielu z was powątpiewa, nie widzi sensu, ale bardzo was proszę, zechciejcie żyć Bogiem, zechciejcie pełnić wolę Bożą. Spełniajcie ochotnie swoje obowiązki stanu, módlcie się tyle, ile jesteście w stanie i tak jak Duch Święty pozwoli wam się modlić. Bazą, podstawą jest minimum modlitw, msza święta, cały, 4 części Różańca Świętego, koronka do Bożego Miłosierdzia, a jak czas pozwoli, to jeszcze droga krzyżowa, to wystarczy przy sporym obciążeniu obowiązkami stanu.
Szatan was straszy, pohukuje, wy nie bójcie się śmierci, ale starajcie się być na nią w miarę dobrze przygotowani. Zechciejcie czytać dobre orędzia, odróżnijcie dobre od tych złych. Osoby z grup modlitewnych niech nie panikują, niech za bardzo nie wprowadzają nowości do swoich programów modlitw, aby nie było niepotrzebnego zamieszania. Miejcie świadomość, że żyjecie w końcówce końca czasów, niektórzy z was doczekają przejścia do nowej ery. Niebawem jeszcze mocniej przyspieszę czas tylko po to, abyście mogli się ostać w wirze wydarzeń, nie tracąc ducha. Już teraz niektóre rządy na świecie chcą zdelegalizować katolicyzm, sprawić, że będzie on kryminogennym. Chcą zlikwidować katolicyzm, a także inne odłamy chrześcijaństwa. To rozciągnie się niebawem na wszystkie kraje świata, a uczyni to syn zatracenia Antychryst. Nie lękajcie się tego, co dopiero nadchodzi, pozostawcie to w moich świętych dłoniach. Nie patrzcie w przeszłość, bo nie zdołacie zmienić tego, co już było, możecie za to jedynie podjąć pokutę, za to, co do tej pory uczyniliście złego. Wasza przyszłość jest całkowicie w moim świętym ręku, wy uzbrójcie się w cierpliwość, bądźcie wyrozumiali dla innych, nie wynoście się nad innych. Co masz, człowiecze, czego ode mnie nie otrzymałeś? Jeżeli to ja jestem dawcą darów, łask, to bądź mi posłuszny, nabierz niezbędnej pokory, z miłością wykonuj swoje powinności. Zastanów się nad tym, co robisz, dla kogo pracujesz, jeżeli dla siebie, to czy robisz wszystko uczciwie? Jeżeli się modlisz, a bliźni coś chce od ciebie, zechciej przerwać swoją modlitwę ze względu na miłość bliźniego. Jeżeli pościsz, umartwiasz się, a ktoś inny tego nie robi, nie gorsz się tym, a swojemu gościowi daj posiłek, nie zmuszaj siłą do postu. Każdą ważną decyzję podejmuj zawsze w oparciu o posłuszeństwo swojemu spowiednikowi, kierownikowi duszy. Jeżeli masz wątpliwości, a nie masz kierownika duszy, poproś o poradę jakiegoś spowiednika, zdaj się na niego, bo przez jego głos, to ja działam. Jeżeli chcesz się zapytać kierownika duszy o coś dla ciebie bardzo ważnego, istotnego i chcesz, aby zły duch nie miał na nie jakiegokolwiek wpływu, dostępu, zabezpiecz to modlitwą, nowenną do Ducha Świętego i dopiero po niej spytaj spowiednika o ważne dla ciebie sprawy. Zechciej w ten sposób robić za każdym razem, kiedy masz ważną dla siebie sprawę, kwestię do rozstrzygnięcia. Chcąc wybrać dla siebie dobrego kierownika duszy, zawsze zabezpiecz to wszystko odpowiednią modlitwą, zwłaszcza nowenną do Ducha Świętego.
Poszukując spowiednika, pytaj kapłana o ważne dla ciebie kwestie, szukaj do tej pory, aż trafisz na tego właściwego. Takiego kapłana śmiało proś, aby zechciał ciebie odpowiednio prowadzić. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Tak bardzo pragnę, abyście się na mnie oparli w każdej chwili swojego życia, nie bojąc się o to, co niebawem nastąpi. Chcąc realizować to wszystko, co jest wolą Bożą, otrzymujecie wszelkie możliwe dary i łaski, a teraz potrzebna jest wasza chęć, reszta jest w moich świętych dłoniach. Niech każdy z was otworzy się na moje święte działanie, zwłaszcza na moją miłość. Niczego nie hamujcie własnym chceniem, bo ono się czasem mija z tym, co jest dla was dobre, a to może wam przynieść więcej szkody, aniżeli pożytku. Tylko ja wiem wszystko i znam każdy ruch, każde posunięcie nim się wydarzy. Nie zawsze macie rację, bo wasz wzrok sięga zbyt płytko. Ja widzę całość, znam każdy ruch, każde możliwe posunięcie zanim się coś wydarzy. Jako Bóg i jako Ojciec zawsze jestem godny zaufania, bo chcę dla was dobra, lepszego i większego niż wy jesteście w stanie sobie zapewnić. Ja pragnę, abyście realizowali mój plan, w którym chcę waszej pomocy, w ratowaniu wieczności każdego stworzonego człowieka. Jest to możliwe, ale wymaga poświęceń wielu z was, całkowitej rezygnacji z miłości własnej i realizacji tylko tego, co wam wskażę. Kogo z was jest stać, aby zaufać mi ślepo? Większość z was jest asekurantami, lubicie mieć własne zabezpieczenie, boicie się zaufać bez reszty, a to bardzo rani moje święte, ojcowskie serce. Wiem, że jako ludzie jesteście słabi, pełni ułomności i wad, lecz gdy mi zawierzycie i zaufacie do końca, bez jakichkolwiek ograniczeń, ja wówczas ofiaruję wam o wiele więcej, chętniej, bogaciej. Jest wielu z was, którzy ledwo wiążą koniec z końcem i nie mogą się doczekać poprawy swojej własnej sytuacji egzystencjalnej. Prosicie, prosicie, a nie otrzymujecie. Zastanówcie się więc sami, co robicie nie tak? Co może być tego przyczyną? Ja zawsze chętnie ofiarowuję swoje dary i łaski Boże, lecz nie zawsze na waszych warunkach. Czasem nie pozwalam wam na zrealizowanie się czegoś, bo doskonale wiem, co z tego wyniknie. Nie dam wam czegoś, co spowoduje wasze wieczne potępienie, lub może spowodować nieodwracalną szkodę.
Czasem czekam na zmianę waszego serca, waszego nastawienia, na to aż zerwiecie z grzechami, abyście otworzyli się o wiele bardziej na Boga i miłość do Niego, a mieli o wiele mniej dążeń czysto przyziemnych. Stanowczo za mało mi ufacie, za bardzo chcecie, abym realizował wasze pomysły, wasze koncepcje. Nie dam wam czegoś, co wiem, że wam zaszkodzi. Niestety, większości z was to bardzo się nie podoba, traci wiarę, oburza się. Tu wielu z was przypomina małe, rozkapryszone dziecko, które się złości, tupie nóżkami, bo coś chce, a nie otrzymuje. Czy dalibyście swojemu dziecku to, co bardzo chce, a wiecie, że mu to bardzo zaszkodzi? Ja nie dam wam czegoś, co wiem, że doprowadzi was do wiecznej zguby, do waszego wiecznego potępienia. Ja nie udzielę wam daru, który może wam przynieść wieczną zgubę, piekło. Są tacy, którzy chcieliby, abym im wszystko mówił, dawał. Niestety, nie mogę wam tego uczynić dla waszego dobra. Czasem wam coś podpowiem, ale to nie jest sygnał do uruchomienia lawiny pytań, lecz jest to rada, wskazówka, co dalej macie czynić, jak postępować. Dlatego mówię, że macie za wiele miłości własnej, za bardzo chcecie być kierowani, a to zniwelowałoby wasze zasługi. Czasem pragnę, abyście doszli do celu wolniej, może bardziej wyboistą drogą. Czasem taka jest dla was o wiele lepsza droga do osiągnięcia waszej świętości. Pomimo waszych upadków przez to, co przeżyjecie, lepiej i szybciej choć z przygodami dotrzecie do celu, którym jest niebo. Nie każdy otrzyma pomoc materialną ze źródła, z którego oczekuje pomocy. Bo tylko ja wiem doskonale, to co jest dla was dobre, co przyniesie więcej pożytku. Czasem chcę więcej waszego trudu i wysiłku, abyście sami w porę docenili to, co ode mnie otrzymaliście. Jeżeli ktoś ma komuś coś ofiarować, to ja daję takiej osobie impuls, a ta osoba podejmuje działanie. Bez mojej wiedzy i zgody nigdy nie nastąpi jakiekolwiek dobre, pozytywne działanie. Wydaje się wam, że to wy sobą kierujecie, że to wy coś sami wykonujecie. Prawda jest taka, że czynicie coś dobrego, bo ja tak chcę, bo w tym co czynicie to ja mam swój plan, a wy stajecie się jedynie tymi, którzy ten plan zgadzają się realizować. O wiele prościej i łatwiej mogę posługiwać się tymi, którzy oddali swoją wolną wolę w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Niestety, innym osobom muszę dać więcej impulsów, oświeceń, aby sami mogli podążać we właściwym kierunku. Osoba realizująca dobrowolnie to, co ja jej zaplanowałem, zyskuje o wiele więcej darów bożych i łask, niż ta osoba, która sprzeciwia się woli Bożej na każdym kroku. Ta nie zyskuje Bożych błogosławieństw, bo na skutek własnych oporów podejmuje drogę demona, a to niesie dla duszy szereg Bożych przekleństw.
Nie warto, abyście się upierali przy swoim, bo wasze zdanie i realizacja tego, co wy chcecie, może być tym, co chce i pragnie demon, a droga, którą upadły anioł wam proponuje, wiedzie z pewnością do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła. Ja tego nie chcę, bo ja pragnę mieć każdą osobę w Królestwie Niebieskim. Kroczenie drogą, którą ja wam wyznaczyłem, nie jest zbyt łatwe, nie jest zbyt przyjemne, ale jest to droga pewna, wiodąca was do właściwego celu. Ja pragnę waszego szczęścia i radości o wiele bardziej niż wy sami kiedykolwiek byście chcieli. Jedynie Trójca Święta jest źródłem Bożej miłości, a jakiekolwiek czerpanie dobra jest możliwe tylko z niej. Demon nigdy nie będzie wam w stanie dać, ofiarować Bożej miłości. Demony potrafią dawać jedynie niechęć, nienawiść, ale to jedynie od was zależy, którą drogą zechcecie kroczyć, którą wybierzecie. Ja chcę, abyście zawsze dobrze wybierali, tak, aby na wieki być w szczęściu wiecznym ze mną. Pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was, a oddając się w niewolę pozwalacie mi na więcej, ale i po tym akcie wielu z was nie pozostawia mi szans na dostanie się głębiej do waszych serc i dusz. Ufajcie mi, ja naprawdę nie gryzę, nie mam zamiaru was skrzywdzić, ani zbombardować cierpieniem, ponad to co konieczne. To wy sami przez swoje grzechy ściągacie na siebie dodatkowe cierpienia, a ja tego nie chcę. Jednak to wasz jest wybór, a ja czekam, aż podejmiecie ten właściwy. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.